Patrzcie, jakie spasione. Siema, jedź na ryby. No jestem. Dzisiaj na takiego robaka popróbuję. zero stopni, siedemnastego grudnia. Najpierw spróbujemy przy moście. Ale czuję, że i tak nic z tego nie będzie, nic tu nie gania. O, a jednak tam pogoniło. Czyli coś gania. <laughs> No dobra, chociaż na chwilę. A jak nic nie złapię, to co mam? Wrzucać filmy, kierba? Co wy? Takie nudne to wtedy jest. O, ti. Siedzi. Czy nie? Siedzi na tego robaka. Wow, pierwszy rzut i ryba. Może ja nie na takie przynęty, kurde, łowiłem, co trzeba. Mały okonek, ale jest. <laughs> Ha, pierdziele, jaki piękny, jaki piękny początek może się ziścić jedną rybką. Mmm, dziecko. No tego to ja się nie spodziewałem dzisiaj. Ja rzucę i rybę wyjmę od razu. Już ostatnio, powiem wam, jeżdżę, ale na darmo jeżdżę, bo, bo nic nie idzie złapać, nie? Jeszcze pójdziemy tam w lewo zaraz. Ty, może to jednak na robaka inaczej będą brały. A ja na białego praktycznie cały czas łapałem. No, no bo był jeden po prostu. W ryj dostał przynętą. I wziął. Fajnie czuła ta wędka jest. Właśnie nawet, nawet, nawet małe rybki, kurwa. Poczujesz, nie? Siedzi drugi. <laughs> Oj, to przyrżnął tu bliżej. Łokierwa. No ale to widzę, że jeden rocznik chyba się tu zwąchał. Zobaczcie. No ale łowne dzisiaj, robaczek taki, widać dieta robaczywa. Robaczana znaczy się, o. Takie coś wystarczy. Jest takie dosyć żelkowate, nie? O, tam obciążnik widzicie, tutaj jest osiemdziesiąt centymetrów i to idzie pod niej, to skacze sobie w toni, nie? Ładujemy teraz na wprost. Ale to fajnie lata. Wow. Siedzi. Wow, siedzi. Wow, to jednak uderzyło, a potem podpłynął w moją stronę. O, ten ładniejszy. E, panie, ten już patelnioszek. O, ale gruby. Patrzcie, jakie spasione, nie? Ile masz? No, akurat mam miarkę w tej wędce. dwadzieścia centymetrów, no ładny. I do wiaderka, nie? Wiaderkowicze. Ach, żarbyś go, wiem. Nie dotykać, kurwa, takich okoni. Dajcie im się odrodzić. Piękny. Piękny.
Siedzi następny. Wiecie co? Ja już nie pamiętam, kiedy w dwadzieścia minut złowiłem cztery ryby. No. Ileż ty masz? Ale zimne, no zero stopni, siedemnaście centymetrów. Piękne. Piękne rybeczki. Łażę już tak od dziesięciu minut, nie? Odlazłem trochę dalej. Rzucam, rzucam i nic, nic. Jednak te ryby to w grudniu to przeważnie gdzieś właśnie przy mostach. Nie wiem, przy jakichś zaporach. Czy tam jakieś krzaki, wiecie, gdzieś tam nieczyszczone i się zapcha gdzieś jakiś tam, no wiecie, wzdłuż, wiecie o co chodzi, rzeka. No to wtedy te ryby stoją. A tak to jak się pójdzie na takie ło, to, to, to nawet nie czuć, żeby coś tam chciało puknąć, nie? Ło, siedzi. U, coś ładniejszego pykłem. U, panie. Okoń piękny. Piękny okoń, a jednak, a już <laughs> stwierdziłem, że tu już nic nie załapię. Tak jak wcześniej? Jo, dwudziestaczek. No, śmiejcie się niektórzy. No, wasze rekordy po pięćdziesiąt. Zapraszam tutaj na nasze rzeki. Zobaczycie, zobaczycie swój rekord. Gdybym był tym zjadaczem wiaderkowym, to już bym go zabrał, nie? Tak jak, tak jak wszyscy to robią. W większości ludzi, znaczy starszych. No piękny okoń, piękny. Poszedł. Siedzi. Siedzi następny. Łopanie. To, to rekordy jakieś dzisiaj kierba u mnie. Malutki, ale siedzi. Dobra, trzeba zmienić miejsce. Ten to dopiero chyba z roczniak. Taki maluśki. <laughs> Numer. To jeszcze jednak są. Stalewiak, ściemniaczu, kierba. Malutki też. piętnaście, nie? Ale widać żrą. Też gruby, zobaczcie. Grube, grube. Siedzi. O, panie. Czy to zielsko? O, chyba siedział. Albo jak siedzi, to jest taki kajtek, że to będzie rekord dzisiaj, nie? Albo ziel, albo kajtek. Jo, rybka. <laughs> Rekordowy dziś okonek. Jest, jest, patrzcie. Tendencja zniżkowa, jak to się mówi.
Siedzi! O, słuchajcie, zmieniłem przynętę na fioletowego takiego robaka, jak rok temu łapałem. O, to już wam pokazuję, kierba. Na takie coś. Pamiętacie, jak ja to rozciągałem w palcach? To jest, są jedne z najbardziej rozciągliwych przynęt. O, zobaczcie. Takie coś. Taki oto robak, nie? I patrzcie na to. Pa, pa, pa. Takie coś, o. Ui, mam różne kolory. Na AliExpress kupowałem oczywiście. Dziwne, że jeszcze biorą. Bardzo dziwne. Siedzi! Następny. Dobra, słuchajcie, to będzie ostatni, ponieważ ja muszę wstawić ziemniaki. Kurwa, bo z głodu zdechnie, bigos czeka, nie? <laughs> Także dawno tak nie połowiłem. Dajcie znać tam, jak tam u was. Boczny troczek się dziś sprawdza i na ten fioletowy elegancko. Fajnie, fajnie, bo to mnie motywuje, żeby znowu pojeździć na rybki, nie? Użyjemy, zobaczymy. Dobra, łoś się zaczepił delikatnie, ale no, o, to twarda kierba. Zobaczcie, zobaczcie te przynętę, nie? O, coś takiego. Dobra, trzymajcie się. Do następnego.